Dzień dobry. Zobaczmy, co z tą Wisłą. Zrobimy sobie jakiś, może nie najkrótszy spacer po Wiśle w miejscach, w których do zatrucia na szczęście nie doszło. Zobaczymy, czy będzie widać jakieś ciekawe ryby. Zaczynam ten film po raz trzeci. Wcześniej byłem już w kilku miejscach. Niestety nie widziałem nawet śladu życia. A tutaj zobaczymy. Zaczynam od malutkiej przynęty. Chcę zobaczyć, czy jest tutaj cokolwiek. Nie mam określonego celu w tym łowieniu. Spróbujemy złowić okonia, klenia, może jazia, może sandacza. No, co się akurat trafi, a może okonia. Będę dostosowywał swoje przynęty do warunków miejsca, w którym będziemy. Na razie mały paproszek. Zobaczymy, czy jest cokolwiek, co by chciało chociaż stuknąć. Kilka miejscówek do przejścia jest. Mam nadzieję, że w którejś coś trafimy. Ale przede wszystkim, że gdzieś zobaczę jakieś życie, bo wiem, że jest druga połowa października i te ryby już pewnie się chowają w dołkach, ale nie zobaczyć nawet śladu życia na takiej rzece niepokojące, a za mną już jakieś trzy godziny spaceru. Woda jest też bardzo czysta jak na Wisłę. W okularach polaryzacyjnych widzę pewnie na metr w dół i ani sztuki drobnicy. Niesamowite. Oczywiście może być tak, że ryby z tej części rzeki spłynęły tam, gdzie zatrucie było, bo zwolniło się dużo miejsca w rzece. W końcu tych ryb padła cała masa. A jeżeli ktoś by był ciekawy co do tej całej sprawy z Wisłą, nic nie wiadomo nadal. A dopiero minęło półtora miesiąca, kto by się tam spieszył. O, widzę pierwsze uklejki. Najwyższa pora. Mamy to. <laughs> Gościu, wiesz, że już wyciągałem zestaw do góry? <laughs> A, wypatrzyłem uklejki w okularach. O to chodzi. No nie masz dwóch dych. Nie, może i nie jest zbyt potężny, ale może jeszcze urośnie kiedyś? Wypuścimy go trochę dalej. Ryba jest? Jest. No przecież o to chodziło. Hopa. O, ale poszedł jak rakieta. Przy samym skraju główki uderzył. Ciekawe, czy jest ich więcej. Oj, a to mógł być kamień już. Miejcie na uwadze, że jak na warunki tego odcinka Wisły, nawet jeden okonek to już jest dobry wynik. Ale był jeden, to znaczy, że może ich być trochę więcej. Uklejki już odpłynęły. Widziałem je jeszcze tu przed chwilą. Poszły, mam nadzieję, że nie wszystkie okonie spłynęły z nimi. Po pięciu minutach stwierdzam, że jednak wszystkie spłynęły Uhuhuhu, z uklejkami.
Ole strzelił! Jest, większa ryba. Oj, ładna. Piękny oksik. Uuu, ładniutki. Ole chodzi w tej Wiśle. O ty! Ole jesteś zapięty. Do kitu. Teraz co, ja tam zejdę? To mogę wszystko spłoszyć, ale nie ma wyjścia. Udało się. <laughs> Ożeż ty. Jednak został jeszcze jeden. Ojajaj. Trafił się. Gościu, nie wiem, kto z nas jest bardziej zaskoczony tym, że wziąłeś, ale myślę, że mimo wszystko ja. Nie mogę znaleźć miarki. No umówmy się jeszcze, nie jest aż taki do mierzenia, bo ma... No na moje oko masz coś koło trzydziestu, dwudziestu ośmiu. A to jak na Wisłę i na takie ciekawe miejsce, to tu się... Wow! Jaki wkurzony. <laughs> Chodź, do domu. Jak rakieta. Oczywiście popłynął tam, bo przecież nie mógł tam, wiadomo. A tam w prawo łowię. Kurde, ale fart, że nie zdecydowałem się jednak stąd iść, tylko jeszcze stanąłem porzucać parę razy. Jak na rzekę, to jest naprawdę piękny okoń. I teraz dwa brania bardzo szybko, a jak łaziłem wcześniej na innym odcinku Wisły, nawet dotknięcia nie było i nie widziałem nawet pół ryby. Ale grunt, że się dzieje. Z bardzo delikatnego podbicia z warkocza. Piękna sprawa. Wyczerpałem miejscówkę. Nic więcej przez kolejne dziesięć minut. Jest! Ale są jeszcze gdzieś tu. Co prawda maluch, ale jest. <laughs> Mam trzy ryby na spinning. Nie wiem, kiedy tyle ostatnio miałem. Piękne maluszki. Złapałem. Spokojnie. Drugą ręką przygniotłem trochę, ale... Ach, mamy cię. Chodź, zasuwaj do domu. Ja go idealnie widzę w tych okularach. Wszystko widać. Kurczę, w końcu trafiłem miejscówkę. Aż nie do wiary. Wystarczyło mi to, że zobaczyłem te małe rybki. Już wiedziałem, że tu się może coś dziać. W końcu. Oczywiście nie dzieje się co rzut, wiadomo, ale coś czasami skubnie. Zaraz się przeniosę i podejdę to od innej strony, chyba. Tak mi się to wydaje logiczne pójść stamtąd i zejść w dół. Było puknięcie, nie zaciąłem. Nie wiem czemu. Starzeję się. Mam wrażenie, że tutaj w samej klatce nie siedzą, tylko przy samych brzegach. Jeżeli coś się dzieje z klatki, to właśnie tam. Tutaj już nic się nie dzieje. Tak jak mówiłem, podejdziemy te ryby trochę inaczej i podejdę od drugiej strony klatki, bo mam wrażenie, że tam może się dziać trochę lepiej.
Dobra, myślę, że stąd to już możemy spokojnie to obławiać. Całą klatkę bardzo dokładnie. Całkiem spora, więc trochę tych rzutów na pewno będzie. Zależało mi przede wszystkim na to, żebym łowił też blisko tej roślinności. Bo tutaj, jeżeli są drapieżniki, to pewnie chowają się w tym. A tam tak czy inaczej nie działo się nic. Znaczy nic więcej, bo ogólnie wydarzyło się całkiem fajnie. Nie podchodzę bliżej wody. Nie chcę płoszyć ryb. Udało się. Czyżby mój super pomysł jednak nie, nie był taki super? Już myślałem, że spadło w trawę. Nawet dotknięcia cały czas. Albo okonki już sobie poszły i popłynęły na inną główkę. Albo to naprawdę był zły pomysł. Nie ma tego złego, zawsze mogę wrócić tam, gdzie te brania były. I zobaczymy, co się będzie działo dalej. Albo mogę zrobić jeszcze coś mądrzejszego. Zobaczymy na cykadę. Całkiem spora, ale sprawdzimy. dziesięciogramowa będzie ładnie latała. Mój kolega złowił na to przez ostatnie dwa dni sandacza, bolenia, szczupaka i chyba suma. Co z tego, że trzysta kilometrów dalej? Najważniejsze, że złowił. O, i to pięknie lata. Jest. <laughs> Wymyśliłem. I to od razu, w pierwszym rzucie. Dostaniemy się na dół? Spróbujemy. Kurczę, i z takiego daleka to nawet hol trochę ciekawy. Uuu, ładnie chodzi. Podoba mi się. Ciekawe co? Czy znowu okoń? Okoń, ale piękny. Największy, zdecydowanie. Już po ciebie idę, kolego. Nie wypnij się. Idź tam do wody. Jak tu zejść bezpiecznie? Kurczę, że tej miarki nie zabrałem. Niedobrze. Jaki grubas, o ty! <laughs> No nie miałeś szansy się wypiąć, nie ma co. A ty, spokojnie. Większy? Chyba większy, nie? Tak mi się wydaje. dwadzieścia, o nie, gruby i wydawał mi się większy. Ale sam wymyśliłem, jak złowić rybę na spinning, także jestem z siebie trochę dumny. Piękny jesteś. Kurde, zadowolony już jestem. I na cykadę na rzece. Nie spodziewałem się. Bardzo wolne zwijanie i gdzieś uderzył. Ale w tym rzucie przejechałem przez warkocz i nic. Ja wiem, wiem, Tomek, chciałbyś już rybę co rzut. No pewnie, żebym chciał. Kto by nie chciał? A, bo trawę złapałem, to faktycznie mogło nie brać.
Normalnie łowię tym też z opadu. Podbijam o tyle, żeby zapracowało. I o, zaczep. I zostawiam, żeby doleciało do dna, chociaż ryba nam chyba wzięła stoni. Chociaż głowy nie dam, no człowiek nie spodziewał się, że będzie branie w ogóle. Ale w tym rzucie będzie, mówię wam. O, może w następnym. Żeby było ciekawiej, ja już tą cykadą... Oż ty, o nie. To mi się zachciało gadać w złej chwili. Nie mogę jej stracić, bo złowiła rybę. Trzeba ją jakoś wyjąć. Kurde, nie chcę puścić. Co za dziadostwo. Mam nadzieję, że to jakiś kamień, bo wtedy, jeżeli przejdę tutaj, no może jeszcze lepiej kawałek dalej, to powinno samo wypaść. Gorzej, jeżeli to jest drzewo. Kurde, o, o, o. Złowiło rybę, sami rozumiecie, trzeba się postarać. I rybę złowi, i drewno na ognisko. Wszystko w porządku. Tak pomyślałem, że skoro na te cykady było szybko uderzenie i to ładnej ryby, to obejdę jeszcze tą samą główkę wcześniejszą, na której byłem, i zobaczę, czy nie będą chciały na to uderzać. Bo rybka, no, może nie najdłuższa, ale zdecydowanie najcięższa. A zrobić pięć czy dziesięć rzutów, zanim polecę dalej, to nic takiego. Najbardziej mnie ciekawi, jak ta cykada będzie pracowała w warkoczu. Po prostu rzucona i czy coś można w ten sposób złowić. Pewnie, że będzie. Chyba skończyły mi się okonie, a ja jestem dzisiaj tak średnio przygotowany stricte na okonki. Chociaż mam wrażenie, że więcej ich nie ma, bo ani jednego cmoknięcia nie było. Przez jakieś dwadzieścia minut tutaj. No, w związku z tym lecimy na jakąś kolejną miejscówkę. Wystarczy się stąd bezpiecznie wydostać i możemy jechać. Przeszedłem jeszcze dwie miejscówki, nawet dotknięcia. Jesteśmy chyba na moim finalnym miejscu, tak myślę. A tu leży coś ciekawego, chyba. A, stara kłódka, chyba. Myślałem, że podbierak. Szkoda. Dalej próbuję na tę cykadę, bo podoba mi się. Po prostu. A poza tym kolega na to połowił. Przejdę się tutaj kawałek, zobaczymy, co się wydarzy. Mam nadzieję, że po prostu coś. Ciekawe, co jeszcze można złowić na taką cykadę. Mam nadzieję, że po prostu wszystko.
Mhm. To się udało, coś fajnego. Chyba zmienię tę cykadę tutaj, bo jest za dużo kamieni i mi jej szkoda. O tak, teraz już widzę ten kamień. Znaczy mam nadzieję, że będę miał okazję ją zmienić, może tak. A się nie zanosi, bo się wbiła w coś. Tylko się nie urwij. Najgorsze, że jej nie widzę. Nie. To był ładny oko, nie chcę tego tracić. O, ty, przetarłem. Żegnaj, moja cykado. Wspaniała to była przygoda. Nie zapomnę jej nigdy. Będzie mi brakowało tej cykady. Podobała mi się. Mała tanta, czy mała? Po prostu tanta. Spróbujemy tak. Czterogramowa czeburaszka, nie wiem ilu calowa tanta, pewnie dwu. Obrzucamy to w miarę dokładnie, zobaczymy, co się stanie. Kurczę, najgorsze jest to, że zaraz miałem zmieniać tę cykadę, bo zahaczyłem o kamienie dwa razy. Teraz będę miał wyrzuty sumienia. Nic się nie wydarzyło, w planie miałem jeszcze kilka miejsc, ale szybko muszę wracać do domu. Także widzimy się, mam nadzieję, niedługo. Dzień dobry ponownie. Kolejny dzień, trochę po wschodzie słońca. Bardzo mglisty poranek, to może być dobra pora na drapieżnika. Zacznę od małej tanty, w takim kremowym kolorze. Zobaczymy, co słychać na miejscówce. Na samym wejściu zastałem tutaj smutny widok, masę kormoranów, ale to naprawdę masę. Ale odpłynęły, więc może nie jest aż tak źle. A nawet odleciały, tak będzie sensowniej. Jest! Od razu! To chyba pierwszy rzut. Piękny. Uuu, piękny. O, ale chodzi tam. Ulala. Specjalnie nie chciałem iść na dół, żeby go przypadkiem nie spłoszyć. A teraz muszę. Jesteś tam, kolego, jeszcze? Powiem wam, nie wiem, czy je jest. Dobra. Damy cię tu. Poczekaj chwilę. <laughs> Ale zimny jesteś. Ciekawe, czy ten sam, co wczoraj, czy jednak jakiś inny. Piękny oksik. Od razu na wejściu. O ty, ty. Coś tak czułem, że to może być fajny dzień. Piękny poranek i to się może trochę dziać. Nie jest chyba aż taki duży, jak myślałem, ale najważniejsze, że jest.
Tego to się nie spodziewałem. Wypuściłem gościa tam spory kawałek dalej. Na szczęście. Mam nadzieję, że nic mi tu nie odprowadzi przypadkiem. Niesamowite. Był taki czas w moim życiu, kiedy spinningowałem naprawdę bardzo, bardzo dużo. Przestałem, bo na moich żwirowniach po prostu drapieżniki się skończyły. Nie ma się co oszukiwać. I średnio jestem aktualnie w temacie przynęt i tym podobnych, ale na szczęście mam kogo zapytać. Wybranie tej konkretnej tanty i tamtej konkretnej cykady to oczywiście pomoc znajomych. I linki do wszystkich przynęt oczywiście będą w opisie filmu. Ajajaj, czyżby był tylko jeden? Oj, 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 kamienie. Dojechałem. Do kitu, do kitu. I nie chcę puścić. Niedobrze. A mi się wszystko kończy. Tą tantę chyba też mam ostatnią, albo mam jeszcze całą jedną. Kurczę. Puszczaj. Gdzie to jest? Tu. Jest. Czyżby nie było ogonka? Nie, jest. Wszystko przeżyło. Niestety, narobiłem hałasu. Ale co poradzić. Mam pewne <laughs> obawy, że był to tylko jeden okoń. I całkiem prawdopodobne mi się wydaje, że również go złowiłem wczoraj. Ani jednego puknięcia przez następne dwadzieścia minut przynajmniej. Nawet dotknięcia. Ani śladu życia na wodzie. Niesamowite. Zaraz jeszcze podejdę na główkę, bo w tym warkoczu się coś działo wczoraj. Ale fuh, niesamowite. Zobaczyłem na zdjęcie, które zrobiłem jednemu okoniowi wczoraj i temu dzisiejszemu. No okoń jak to okoń. Całkiem podobne ryby. Niemierzone. Uff, zaczep. Niemierzone oba, więc po prostu podobne. Jeszcze zobaczymy samą linię brzegową. Przy tych wszystkich trawach, jeżeli tam nie stoją drapieżniki, to gdzie one mają stać? Kurczę, chyba mi się okonie skończyły. Jest. Oż ty. <laughs> O, i poszedł. Ale to był maluch. Poczułem takie delikatne skubnięcie już w warkoczu i może to gonił aż do samego końca. No ale to nie była potężna ryba trochę. Trochę jej zabrakło. Dobra, ostatni rzut i lecimy na główkę.
Nie chcę nikogo wprowadzić w błąd przez zupełny przypadek, natomiast na Wiśle w tym roku ze spinningiem, na tym odcinku szybkim i wąskim, byłem myślę koło trzydziestu pięciu, może czterdziestu razy. Wcześniej udało mi się złowić jednego okonia, a na tym łamanym wyjeździe wczoraj, dzisiaj już sześć. Niesamowite. Natomiast mam wrażenie, że z tymi drapieżnikami jest bardzo cienko, bo pamiętam jeszcze, ło, bo bym wyrżnął. Rok temu czy dwa lata temu dosyć regularnie zdarzały się małe sandaczyki jako przyłowy. A jeżeli się nie mylę, mam na swoim koncie całego jednego malutkiego sandacza w tym sezonie. O, lecą kormorany. Zajęta miejscówka, wynocha. Dalej nie idę, żeby przypadkiem nie spłoszyć ryb. Najfajniejsze jest to, że wczoraj miałem takie dwa małe okonie, jak ten, który mi spadł. Właściwie to już pod nogami. I dwa te większe. No, ciekawe, czy to są te same ryby obie. Kurczę, nawet puknięcia już. Zaraz chyba zmienimy miejscówkę na kolejną. Mam nadzieję, że coś nam tu jeszcze wypali. Ostatni rzut chyba, jeżeli nic. Zaraz wyjdzie słońce i będzie coraz ciężej o ryby. Więc chcę jeszcze szybko zbadać jedną miejscówkę, która mnie ciekawi. Nie idę na dół, żeby przypadkiem nie płoszyć ryb. Dalej mamy konkurencję, pan próbuje łowić sandacze. Póki co efekty mamy podobne. Najbardziej mnie martwi, że na tyle rzutów, tyle miejsc, nie wszystkie pewnie zobaczycie, ale całą masę miejsc już zwiedziłem. Nie było nawet jednego małego sandaczyka, co w poprzednich latach się po prostu zdarzało. Ale mam jeszcze pomysł na kilka miejsc. Mam nadzieję, że gdzieś uda się trafić jeszcze coś ciekawego. O, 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 tam... O ty! Tam moja guma jest. Bierz ją. Na pewno nie była za duża, ale była ryba. Nawet nie jestem pewien, czy to był atak drapieżnika, czy nie jakiś białoryb się pokazał. A zrobię jeszcze przynajmniej to dziesięć piętnaście rzutów. Zobaczymy, jeżeli nic, to uciekam gdzieś kawałek dalej. Obłowiłem wszystko dookoła, co się tylko dało, nawet puknięcia. A to jeszcze jedna miejscówka, zanim pojadę dalej. Profilaktycznie. A może akurat będzie coś tutaj. Profilaktyka nie pomogła. Ani puknięcia. Ostatni rzut. Lecę na... Dobra, będzie jeszcze jeden, bo złapałem zielsko. I lecę gdzieś kawałek dalej. Nawet nie zielsko. Najgorzej jakąś starą szmatę. Gdzieś pod sam brzeg. Przecież gdzieś te ryby muszą stać. Dla bezpieczeństwa jeszcze jeden. I poważnie zawijam.
Jest już prawie jedenasta. Nad wodą byłem chyba koło siódmej. Trochę czasu minęło znowu. Idziemy na ostatnie miejsce. Niestety już jest pełne słońce, nie ma chmur, więc pewnie łatwo nie będzie. Lekka zmiana taktyki, woblerek. Zobaczymy, co się wydarzy. Tylko bezpiecznie zejść. Zobaczymy, jak pracuje, bo na tego chyba nie łowiłem. Pięknie. Ten brzeg trochę zniszczony, aż strach chodzić po podniesionej wodzie nie tak dawno. Pływający? Pływający. Więc będzie mógł spokojnie spływać z nurtem i ależ agresywnie pracuje. Podoba mi się. O, jednak schodzi całkiem głęboko. Niestety. Pięknie chodzi, ale ryby nie biorą. Albo ich tu nie ma. Damy temu spłynąć kawałek jakieś. Zobaczę tylko, czy się nie zaplątało. A, dobrze, że zobaczyłem. O, odplątało się. Możemy go spokojnie puścić, niech spłynie. O, aż go będę widział, powiedzmy, jakieś piętnaście metrów. Przejedziemy to, zmiana przynęty. Tutaj trochę pokombinuję. W końcu to ostatnie miejsce, a ja mam ze sobą coś, czego nie miałem wczoraj. Mamy metr, także liczę na konie. Zaczep. Albo trawa. Niestety. Co prawda nie widziałem ani jednego ataku, ale może spróbuję coś za boleniem. Może to się uda. Coś poczułem nawet, ale to raczej trawa. Albo kamienie. To będzie przynęta numer siedem, której próbuję. Obrotówka. Mała, z czerwonymi plamkami. Oby działała. Będzie dobrze. Może przynajmniej na to coś uderzy. Przerobiłem łącznie trzynaście przynęt, ani dotknięcia. Niestety. Ale wynik, jak na Wisłę i tegoroczne moje sukcesy wędkarskie, całkiem spoko. Trzy naprawdę piękne, wiślane okonie. Mi pasuje. Mało się trochę dzieje. Myślę, że zrobię krótką przerwę od spinningu na Wiśle, a kiedy przyjdą poważniejsze przymrozki, to ruszę ponownie szukać czegoś. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.